Witam serdecznie. Pozwólcie, że ustawię sobie kawkę, przygotuję szkicownik i zaraz lecimy z tematem. Dziś postanowiłem narysować coś, czego nigdy do tej pory nie rysowałem. I może to i dobrze, bo w pewnym sensie łączy się to z tym, co chcę Wam dziś powiedzieć. Oczywiście rysowanie przyspieszę, bo trwało czterdzieści minut, a tyle raczej z moim gadaniem nie wytrzymacie, więc postaram się krótko, a film będzie na speedzie. Zatem czołóweczka i gadanko. Moi drodzy, w życiu rysowałem wiele tematów. Portrety, postacie, zwierzaki, pejzaże, abstrakcje, słowem naprawdę wszystko. No prawie wszystko, bo choć to, co zamierzam tu w szkicowniku stworzyć, to jakby nie patrzeć portret, ale nie chcę go rysować tak jak na zdjęciu, bo fotka jest beznadziejna. Ale zamierzam tylko i wyłącznie zainspirować się tą modelką. Inspiracja będzie bardzo luźna, bo chcę tylko skorzystać z tej azjatyckiej urody i kompozycji, a dokładniej takiego faktu lekkiego opuszczenia w dół głowy. Cała reszta będzie totalnie inna. Zamierzam narysować coś w stylu mangi. I teraz miłośnicy mangi, jeśli to oglądacie, proszę wybaczcie, ale naprawdę nigdy w życiu tego nie robiłem. Wiem, że istnieje, istnieją jakieś ścisłe zasady i to nie jedne, jest tego mnóstwo rodzajów co do tego typu portretu, ale zawsze byłem zbyt leniwy, by się w to wgłębić, a może nie miałem zamiaru nigdy tak naprawdę zostać rysownikiem mangi, ale dziś ten jeden raz spróbuję zrobić coś, co może mangę przypominać. A ponieważ to mój pierwszy, taki pierwszy ever raz, to miejcie wyrozumiałość. Pewnie mnóstwo rzeczy będzie tu nie tak, jak być powinno, ale nie zamierzam się tym przejmować, tylko dobrze się bawić. Szczególnie, że jak wspomniałem na początku, trochę wiąże się to z tematem rozkminki. Jak pewnie wiecie, gdy robi się coś po raz pierwszy w życiu, mimo najszczerszych chęci, zaangażowania, pasji i tak dalej, chcąc, nie chcąc, będzie to wywoływało w nas pewien dyskomfort. To jak pierwsza jazda na rowerze, rolkach czy łyżwach. Muszą się pojawić stłuczone kolana, siniaki i ból. Nie ma innej opcji. Ale to nie znaczy, że musi nam to odebrać radość z tego pierwszego razu, czy w ogóle z nauki tej rzeczy. Zobaczcie, jak my bardzo często jesteśmy źle zaprogramowani. Często coś sobie planujemy lub snujemy jakieś wizje przyszłości. Na przykład chcecie w weekend wyskoczyć na jakiś dłuższy spacer, wypad do parku, piknik, coś w tym stylu. Przygotowaliście wieczorem ciuchy na jutro, kanapki, spakowaliście wszystko, co niezbędne, by pobyczyć się na słonku, na kocyku. Budzicie się rano następnego dnia, a tu leje i zimno jak cholera. Jak się czujecie?
Pewnie okropnie. Większość ludzi czuje się w tym momencie zła, delikatnie mówiąc. Możecie sobie przypisać do tego przykładu każdą inną akcję. Chodzi o to, że coś zaplanowaliście, a życie wam pokazuje taki, wiecie, środkowy palec. Myślę, że każdy miał takie sytuacje w życiu. Sądzę, że wiele osób ma tak ciągle. Tak samo się dzieje, gdy czegoś się uczycie i oczywiście nic nie wychodzi. Gdy chcemy coś narysować, czego nigdy wcześniej nie rysowaliśmy. No i lipa. Wszystko nie tak. To każdego potrafi wnerwić. Wiele osób tak bardzo to frustruje, że nie są w stanie tego kontynuować. Wiele osób powie, że nie planuje żadnego wyjścia do parku czy gdziekolwiek, bo jak tylko coś sobie zaplanują, to wiadomo, że będzie lało, nie? Macie tak? Wściekacie się wtedy, prawda? Ja miałem tak, takie akcje miliony razy i wściekałem się zawsze dwa miliony razy. Ale ten problem jest globalny, nie chodzi tylko o wyjście do parku czy rysowanie. Rzecz w tym, że ogólnie frustrujemy się, gdy coś nam nie wychodzi. Nie idzie po naszej myśli, tak zgodnie z naszymi planami. Możecie powiedzieć, że to przecież normalne. Jeśli coś nie wychodzi, to człowiek się denerwuje. Otóż nie, kochani. To nie jest normalne, a przynajmniej nie powinno być. Kiedy to do mnie dotarło, to coś jakby kliknęło mi w głowie i zrobiło się jaśniej i lżej. Bo to wcale nie tak. To nie jest tak, że denerwujemy się, kiedy coś nam nie idzie, a jesteśmy szczęśliwi, gdy wszystko układa się tak, jakbyśmy tego chcieli. To znaczy jest. Większość osób tak ma i ja też długo uważałem, że będę zadowolony tylko wtedy, kiedy wszystko będzie szło tak, jak ja chcę, tak jak sobie wyobrażam, a jeśli ciągle będzie pod górkę, ciągle coś się będzie sypać, to oczywiste jest, że będzie mnie to drażnić. Ale wierzcie mi, magia dzieje się wówczas, gdy założymy, że coś może pójść nie tak, a nawet, że wszystko może pójść nie tak. I wcale nie chodzi mi o to, by być pesymistą i takim czarnowidzem. Nie w tym rzecz. Chodzi o to, że jeśli coś sobie planujemy, to warto nie mieć żadnych założeń poza jednym. Zrobię to. Nie wyobrażać sobie, w jaki sposób to będzie następowało. Nie próbować układać w głowie wszystkich szczegółów, ale mieć jedno postanowienie. Cokolwiek się wydarzy, zrobię to. Osiągnę, pójdę i co najważniejsze, będę się tym cieszył. To często jest trudne, bo wymaga od nas ciągłego dostosowywania się, ale bądźmy pewni jednego, że w życiu nie ma nic pewnego. Jeśli z góry zakładamy, co będzie, jak będzie i kiedy będzie, to z góry skazujemy się na frustrację.
Ale jeśli nie zakładamy niczego poza celem, jego osiągnięciem, dajemy światu znak, że jesteśmy w stanie iść każdą drogą, do te, która do tego celu poprowadzi nas, niezależnie jaka ona będzie, czy taka, jak sobie wymyślamy, czy taka, jaką sobie planujemy, czy chcemy, czy będzie zupełnie inna. Jeśli po raz pierwszy siadasz na rower, miej w głowie tylko cel. Będę jeździł. Jeśli po drodze pięćdziesiąt razy wylądujesz na glebie, to jest okej. Ciesz się siniakami. Będziesz miał się czym chwalić przed kolegami z podwórka. Jeśli wybierasz się na kocyk do parku, a dzisiaj leje, idź do kina. Jeśli zaczynasz rysować mangę i nijak ci to nie idzie, zbieraj te wszystkie gnioty, które narysujesz, ciesz się nimi. Kiedyś pokażesz je innym i zainspirujesz ich do pracy. Moi drodzy, w ten zawiły trochę sposób chcę wam powiedzieć, że nie ma złej pogody. Jest tylko pogoda. Złe może być nasze nastawienie, nasze myśli. Nie ma złego roweru. Jedyne co jest, to rower. Ty i niewystarczająca ilość siniaków, by nauczyć się jeździć. Gdy zbierzesz ich odpowiednią ilość, będziesz umiał jeździć. Nie ma złego dnia, który niszczy nasze plany. Jesteśmy tylko my, którzy próbują za wszelką cenę sprawić, by dzień był taki, jak my chcemy. A dzień po prostu jest. Możesz się nim cieszyć, nawet jeśli wszystko idzie nie tak. Twoja radość, spełnienie, szczęście nie zależy od dnia, pogody czy od ołówka. Możesz być szczęśliwy nie tylko dopiero wtedy, gdy osiągniesz cel, ale bądź szczęśliwy, próbując go osiągnąć. Kiedy jesteś zadowolony, radosny, szczęśliwy, wszystko idzie o wiele lepiej, a więc dzień staje się automatycznie lepszy. To był ogromny game changer, gdy zrozumiałem, że najpierw mogę być szczęśliwy, a potem próbować coś osiągnąć. Że poczucie szczęścia zależy ode mnie, a nie od rzeczy na zewnątrz mnie. Ja wiem, że to nienormalne myślenie, że większość się ze mną nie zgodzi, no bo jak się mogę cieszyć, jak nic nie idzie tak, jak chcę. Ale zauważyłem, że gdy postępuję inaczej niż większość, moje życie robi się ciekawsze. Tak, to nie jest łatwe, ale to jest tego warte. Bo jak ktoś kiedyś pięknie powiedział, i oczywiście nie pamiętam kto, ale pamiętam sens wypowiedzi, i niech to będzie podsumowanie tego mojego dzisiejszego krótkiego gadania. Jeśli robisz tylko rzeczy łatwe, twoje życie będzie trudne. Ale jeśli robisz rzeczy trudne, twoje życie w końcu stanie się łatwe.